No więc przez pierwsze 2 tygodnie po przejściu na wczesną emeryturę zdecydowałem, że wyluzuję i wezmę to łatwo i nie będę się tutaj zbytnio przemęczał ani forsował. I no więc pierwszy tydzień minął, więc tak wdrażam się w przechodzenie na wczesną emeryturę i w to, że mam po prostu całe dnie tutaj wolne od pracy na cały etat. A w pierwszy <laughs> dzień sobie przeciąłem palec, który już się tutaj trochę zregenerował, więc myślę, że to był znak od niebios, żebym tutaj wziął to wszystko wolno i pomału sobie wszystko robił, jak przystało na wczesnego 38-letniego emeryta. Więc w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o tym, jak tutaj wyglądają moje pierwsze 2 tygodnie wczesnej emerytury. No więc jak widzicie, palec był rozcięty, ale już tutaj przez pierwszy tydzień się podkurowałem trochę, więc palec już jest zagojony. Rana się nie dostałem żadnego zakażenia rany. Tutaj niezbyt mi się rozszedł ten palec, szwów nie zakładałem. Nożem takim wielkim z Ikea ostrym się przyciąłem, więc krew się lała. No więc tak. Więc przez pierwszy tydzień tutaj tak się luzuje trochę. No i nie przemęczam i plan teraz na drugi tydzień jest taki, żeby też się trochę poluzować i żeby też się nie przemęczać zbytnio. Akurat tajfun nadchodzi, więc w drugim tygodniu też będę luzował. A teraz Wam powiem, co robiłem w pierwszym tygodniu, czyli w tym tygodniu, a za chwilę Wam powiem, co będę robił w drugim tygodniu, czyli w następnym tygodniu. No więc tak, w pierwszym tygodniu wyczyściłem schody. To był przełom, moi drodzy. To był po prostu przełom, jeśli chodzi tutaj o pracę renowacyjno-remontowo-czyszczące w naszym domu w Chinach. Udało mi się wyczyścić schody na zewnątrz domu. Od głównego tutaj wejścia, od głównych drzwi do naszego domu, aż do głównej bramki tutaj w ogrodzie z przodu domu, więc założyłem tam 10 szczotek, zużyłem drucianych, na szlifierkę założyłem, z 10 na schody i drugie 10 na wyczyszczenie tam podłogi z kamienia i z płytek pod schodami. Więc wielki przełom, słuchajcie, to zostało zrobione.
W pierwszym tygodniu. Druga rzecz, która została zrobiona w pierwszym tygodniu, to domalowanie tutaj pod barierką pomiędzy filarami przed wyjściem z przodu domu. Jak zobaczycie tam w poprzednim filmie, to filary są na takie kremowy biały i domalowałem tam też takim kremowym białym pomiędzy tymi filarami, żeby już wszystko było tutaj pomalowane przed drzwiami wyjściowymi. Więc też to malowałem z <laughs> rozciętym palcem. Oczywiście zawiniętym, więc tak. Kolejny punkt to było doczyszczenie trochę podłóg na zewnątrz domu, przed drzwiami wejściowymi i przed salonem, gdzie jest wyjście do ogrodu, i przed wyjściem z pokoju przy ogrodzie na zewnątrz i na górze na tarasie. Jeszcze mi tam zostało do doczyszczenia trochę po tej czerwonej farbie i tam w pokoju dzieciaków na tym malutkim balkoniku, więc wyczyściłem te wszystkie podłogi na zewnątrz. I tam muszę jeszcze trochę doczyścić, ale mniej więcej już są zrobione. Więc to też, jak widzieliście na jednym tutaj z ostatnich filmów, jak tutaj nieustępliwy i pracowity czyściarz podłóg czyścił podłogi w popołudniowym upale 40-stopniowym, więc tak. No, więc trochę zostało zrobione. A, co jeszcze, słuchajcie, jeszcze nie koniec. Kolejny punkt to podmalowałem tam ścianę, gdzie An An na niebiesko pisakiem pomalowała, więc tam zamalowałem ją na biało, jeszcze nie widzieliście, haha. Może będzie w którymś z kolejnych odcinków podmalowany kawałek ściany tam w rogu. Więc to też zamalowałem, bo mam dużo jeszcze białej emulsji mi zostało tutaj z remontu piwnicy. Więc tam podmalowałem. Tam podmalowałem. Zrobiłem porządek na tutaj klatce schodowej, gdzie schodzi się do piwnicy z drugiego piętra na pierwsze piętro, więc tam wszystkie te graty i wszystkie te farby poznosiłem tutaj na dół do piwnicy, do schowka, więc tutaj już jest wszystko w miarę poskładane i poukładane, więc jest ok. To i jeszcze najważniejszy punkt. Wczoraj w końcu udało mi się kupić farbę na zewnątrz do malowania. Będę malował na zewnątrz ten taki wysoki, tą taką wysoką wieżyczkę, która jest na zewnątrz, która jest klatką schodową, tutaj pomiędzy z drugiego piętra na trzecie piętro, jak się wychodzi. Więc tam, moi drodzy, będę malował na zewnątrz. Niby tam już pomalowałem na żółto dwie ściany te z boku, no ale nie podoba mi się, jeszcze z przodu muszę pomalować, więc kupiłem taki ciemniejszy żółty I pomaluję tą klatkę schodową prawdopodobnie w przyszły weekend, pod koniec przyszłego weekendu, po tajfunie tutaj jak w tym tygodniu przejdzie, w następnym tygodniu przejdzie, to ma się rozpogodzić, więc prawdopodobnie piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, w którejś z tych dni, może piątek, sobota. No, kupiłem 20 litrów, 20 litrów, kolejne wiadro farby. Było na promocji, normalna cena 360 juanów. Coś takiego, jakieś 180 zł za 20 litrów farby takiej lateksowej. Na zewnątrz co malowałem, chciałem od tego samego producenta, bo w miarę dobrze się nią malowało i wszystko kryła jak szalona i nie odpadała i w miarę szybko schła. Więc kupiłem od tego samego producenta, tylko inny kolor, taki żółty, bardziej ciemniejszy. I była na promocji na 280 juanów, 140 zł, więc 80 juanów, słuchajcie, taniej, 40 zł taniej, więc zakupiliśmy tą farbę i będę w przyszłym tygodniu, pod koniec przyszłego tygodnia szalał. A, jeszcze drabinę kupiliśmy, <laughs> haha, 6,3 metra drabiny wysokiej, zobaczymy, czy tam mi wystarczy na tą klatkę schodową, więc tak, więc będzie się działo. No, jeśli chodzi tutaj o plany na przyszły tydzień, czekajcie, usiądę sobie wygodnie, bo coś sobie miejsca nie mogę znaleźć dzisiaj. Plany na... O, widzę, że An An tutaj nadchodzi. Hi, sweetie, I'm making a video. Can you see yourself? Ah, here you are. An An też się kąpała. Byliśmy dzisiaj na spacerze. We went outside for a walk. Byliśmy na spacerze dzisiaj i dookoła tego, dookoła.
Yeah, I'm home, I'm home, I'm home, I'm home, home.
Mhm. Yes. Ona mówi, że jest coraz mniejsza, jak się oddala. Yes, you will be smaller and smaller. No i byliśmy dookoła jeziorka pochodzić i gorąco było i teraz wróciliśmy. Can you see yourself? No. I kąpaliśmy się i Anan też się kąpała i ja też się kąpałem, więc goły tutaj sobie jeszcze latam.
Continue showing me.
Now you are bigger and bigger. Now move backwards, it will be smaller and smaller.
Yes.
Perspektywa. An An trenuje tutaj perspektywę.
Now I don't have it.
Pierwszy raz w swoim życiu zauważyła, że jak się przybliża, to jest you're getting bigger when you get closer to the camera, right?
This is what?
And when you're far away, you're getting smaller and smaller. This is perspective.
I'm home,
Yes. Pierwszy raz w życiu zauważyła takie zjawisko.
You're
Yes, I'm making a video first, okay? And then, yeah, then I can play with you. I need to finish first. Czekajcie, kurczę, zgubiłem wątek, no. Aha, no i tak tutaj codziennie przejmuję trochę od Shimpei obowiązki. No, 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 no. You want to see? Then show me. Then I will show you. Przejmuję tutaj obowiązki trochę w domu od Shimpei, w związku z tym, że obydwoje jesteśmy tutaj
Zombie house.
na cały etat wczesnymi emerytami, to przejmuję od Shimpei już tak na szybko karmienie Yangyanga codziennie rano. Kiedyś Shimpei karmiła 3 razy dziennie, śniadanie, obiad, kolacja Yangyanga, jak ja jeździłem do pracy. A teraz ja przejmuję śniadanie i Shimpei gotuje rano, więc ma więcej czasu trochę. I z An-Antami śniadanie, więc ja karmię Yangyanga codziennie rano przy kawie. Te odcinki, które widzicie tutaj ostatnio na przemian z takimi filmami z innych miejsc, nie z karmienia Yangyanga. I to przejąłem i mycie naczyń wieczorem też przejmuję. Uwielbiam myć naczynia, nie mamy zmywarki. Są w Chinach zmywarki, nie są zbyt popularne. Ludzie myją w zlewie naczynia. Oczywiście uwielbiam myć naczynia, tak mnie relaksuje codziennie. Więc tak. Więc przejmuję mycie naczyń też wieczorem od Shimpei, także te dwie rzeczy tak na szybko, które ona robiła teraz, które ona robiła do tej pory, a które ja będę robił.
Daddy, I don't know what panties.
Then you can go and wear panties if you want.
I don't want.
That's fine. At home you don't need to wear panties. When you go out you need to wear panties. No, więc te dwie na szybko rzeczy. Także tak i będę tam później jeszcze przejmował jakieś prace ogrodnicze, prace ogrodowe, typu tam podlewanie i przycinanie gałęzi i tak dalej, i wyrzucanie jakichś suchych liści i zmiatanie i tak dalej. Więc na szybko 3 takie aktywności przejąłem, żeby ją tutaj trochę odciążyć od obowiązków domowych. No, więc tak to wygląda. Zobaczymy, co będzie tutaj w przyszłości, jak podzielimy tutaj obowiązki w naszym domu, tak żeby w miarę każdy robił to, co chce i żeby jakoś tutaj zorganizować pracę efektywnie. Także tak, dobra. A teraz tutaj plany na następny tydzień. No, więc jeśli chodzi o plany na kolejny tydzień.
Very good. Jeśli chodzi o plany na kolejny tydzień, to tak. W związku z tym, że nadchodzi tajfun, w związku z tym, że nadchodzi tutaj tajfun, podobno jakiś bardzo duży, także już nie podlewałem ogrodu dzisiaj, ogrodów z przodu i z tyłu. Jeśli chodzi o przyszły tydzień, to plan jest taki, żeby przygotować wszystko pod domalowania tego z zewnątrz tutaj tej klatki schodowej. Będę musiał za albo jutro chyba, tak. Czyli plan na ten tydzień, nie następny, bo już jest przecież prawie, prawie drugi tydzień. Kurde, już straciłem rachubę <laughs> czasu, jak nie pracuję od poniedziałku do piątku, więc odebrać farbę jutro albo pojutrze. I muszę pojechać wałki kupić dwa, tak, te żółte do malowania na zewnątrz. Takie z takimi dziurami. Więc wałki muszę kupić i taśmę jeszcze muszę kupić taką do malowania, żeby tutaj poobklejać w rogach i żeby odciąć. Muszę odebrać jeszcze jakieś tam przesyłki i tak dalej. Z An wyskoczyć na plac zabaw jutro, bo jej obiecałem, jak pojedziemy tą farbę odebrać. I ten. Także taki jest plan. I tutaj zrobić druga rzecz, jak będzie lało na polu, to nic nie porobię. Druga rzecz jest taka, to zrobić tutaj porządki w szafie, która jest tutaj na klatce schodowej i przenieść te wszystkie różne rzeczy i różne tam...
Daddy, don't sit down.
What?
Don't sit down. I just stand.
I sit down and make a video, sweetie. It's more comfortable when I sit down. And An się pyta, czy mógłbym wstać i dlaczego muszę siedzieć, jak robię wideo.
You stand and make video.
<laughs> It's not comfortable. On mówi, że chce, żebym tutaj stał i robił i kręcił filma. No więc tak, i wszystkie te muszę tutaj szpargały, jakieś różne rzeczy poprzenosić właśnie do spiżarni i zacząć tutaj znosić do spiżarni różne rzeczy i zrobić porządek właśnie, żeby trochę po całym domu, żeby nie wszystko było ściśnięte w szafie i w salonie, to trochę tutaj spiżarnię wykorzystać, którą zrobiłem, która tam jest, no, która tam jest umieszczona.
No i poprzemieszczać te wszystkie rzeczy, żeby zrobiło się bardziej tak przestronnie w domu. I jeszcze muszę zrobić tutaj porządek z różnymi naszymi papierami, dyplomami, papierami, certyfikatami, dokumentami i tak dalej. Muszę to wszystko tutaj poznosić do biura i powkładać je to tutaj do szuflad, których mamy całe mnóstwo, a obecnie te wszystkie papiery, dorobek naszego życia, biurokratyczny dorobek naszego życia, wszystko jest pod łóżkiem Yang Yanga w dwóch takich tych kontenerach, nie kontenerach, w dwóch takich pojemnikach plastikowych. No i muszę tutaj zająć się tymi wszystkimi, przenoszeniem tych wszystkich szpargałów i tak, żeby tutaj w miarę zutylizować miejsce, które mamy w domu, no i żeby się zrobiło bardziej przestronnie w innych pomieszczeniach. No więc jak widzicie, taki jest plan. A teraz jeszcze Wam powiem, co mam do zrobienia tutaj, jeśli chodzi o remonty i dokończenie tego wszystkiego, tego całego ambarasu, który zacząłem remontować, jak tutaj się wprowadziliśmy rok temu. No, także na sam koniec on jest molem książkowym i je książkę. Are you a bookworm? <laughs> Are you eating the book? No. No, więc jeśli chodzi o to, co mi zostało, no to właśnie malowanie tej klatki schodowej na zewnątrz, to mam nadzieję, że to już zakończę temat malowania elewacji w przyszły weekend.
Bookworms don't eat books.
<laughs> Bookworms.
They ever read books.
Oh, I see. I think bookworms, they eat everything.
No.
Także temat elewacji mam nadzieję, że zamknę. Kolejny podpunkt to remontowanie tego murku, który mamy w dużym ogrodzie tutaj z tyłu domu przy salonie. On jest taki tam obrośnięty mchem i tak dalej. Więc planuję gładź na niego dać. Taką, co mamy na zewnątrz. Ona jest taka szarawa. I zrobić taką gładź bardziej taką rzadką i po prostu wałkiem albo pędzlem tam pomalować ten murek, no i nanieść gładź na niego. Tam jedną warstwę, mam chyba jakieś 60% worka mi zostało jeszcze. Więc odnowić ten murek. I trzeci punkt, pomalować barierki na zewnątrz, na tarasie i wszędzie ogrodzenie.
Bookworm and little trouble it didn't eat the board.
They didn't eat the books?
Mm-mm.
Maybe this kind of worm doesn't like eating the books.
Are you the worm that likes eating the books or not? Not eating the books.
I don't like eating food.
You don't like eating books? What do you like eating?
I like food.
A mówi, że lubi...
I love strawberry.
You love strawberries. Mówi, że lubi jeść jedzenie i uwielbia truskawki. On jest truskawkowa <laughs> dziewczyna. Pomalować te barierki na czarno. Już mam farbę, pędzle, wszystko mam gotowe, tylko potrzebuję... Yes, very nice. Potrzebuję niegorącą pogodę i <laughs> mniej tego gorąca i mniej pory deszczowej, więc może zostawię to na zimę albo coś. Kolejny podpunkt to dowieźć ziemi do ogrodu, tam gdzie drzewa są, dosypać ziemi. Orientowałem się ostatnio tona ziemi 900 juanów chyba za tonę ziemi, czy 450 zł za taką do ogrodu,
I like reading when I want.
taką czystą ogrodową, brązową. Jakoś tak, 800 czy 900 juanów, 450, 400, 450 zł, coś takiego. 300 kilo ziemi, 300 kilo ziemi kosztuje jakieś 140 zł chyba. 280 juanów, jakoś tak. No więc trochę taniej, jak kupujecie całą tonę. Tam chyba cały samochód przywożą, tylko muszę to w workach mieć, żebym to przetransportował do ogrodu, więc może kupię 300. Może kupię 300 kilo na początek i zobaczymy, ile wejdzie, a później znowu kupię drugie 300 kilo, czyli 600 kilo i powinno wystarczyć, a jak nie wystarczy, no to tam jeszcze dokupimy, zobaczymy. Więc żeby to dosypać i ostatni punkt to już całkiem na zimę, jak się tutaj wilgotności skończą i deszcze skończą, to muszę tą ścianę przeciekającą naprawić w salonie. Odkuć ten kamień taki, co tam zatrzymuje wodę. Tam w pokoju przy ogrodzie po lewej stronie i po prostu tam no, podtynkować tą ścianę, bo tam pewne jakieś ubytki są z zewnątrz i zrobić hydroizolację z 2-3 warstwy, żeby tam nie przeciekało więcej i po prostu pomaluję tą ścianę na jakiś tam kolor bordowy albo pomarańczowy. Pomarańczowy może nie, może bordowy i ten.
Daddy, called reading.
I będzie. Ok, give me 2 more minutes, ok? No, więc takie, słuchajcie, są plany. Mam nadzieję, że wam to trochę streściłem. Też chciałem sobie w głowie ułożyć planowanie, moi drodzy, to 80% sukcesu.
A na 20% musicie znaleźć kogoś, kto wam to zrobi, kto wam wykona plan, ale tak jak mówię, planowanie mega ważne, więc tutaj też chciałem sobie w głowie poukładać, co będzie się działo w najbliższym czasie. Mam tutaj wszystko pozapisywane. No więc tak, dobra, a teraz poczytamy z An An jakieś książki przed kolacją. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się. A Yang Yang śpi tak w ogóle. A Xinpei tam robi jakieś ciasto bananowe, jakbyście chcieli wiedzieć co robią pozostali członkowie rodziny. Także pa, pa, pa.